Siemano, dzisiaj pokażę Ci wszystkie najlepsze buty, jakie będą wychodziły w tym miesiącu. W kwietniu możemy zobaczyć naprawdę masę świetnych parek i już dawno chyba tak dobrze nie było. Wiadomo, niektóre mogą zostać przełożone na późniejsze miesiące, bo to już się zdarzało w tym roku multum razy, ale ogółem naprawdę warto czekać. Także nie przedłużając, lecimy z naszą listą. Pierwszego rozpoczynamy sobie współpracą Crocsa razem z Clot. Clot chyba każdy kojarzy mniej więcej, jeżeli siedzi w świecie butów. Jest to marka, która bardzo często współpracowała z Nike, teraz współpracuje z Adidasem. Mogliśmy zobaczyć ich masę projektów. Crocsy wyglądają w miarę spoko, będą do dostania na pewno na End Clothing, tam będziecie mogli się na nie zarejestrować, na stronie Crocsa i oczywiście na stronie Clot. Także jeżeli ktoś lubi takie wydania Crocsów, no to na pewno będzie zadowolony. Drugiego mamy nietypową parę, ponieważ mamy korki piłkarskie. Tak jest, korki we współpracy Adidasa razem z Realem Madryt, oczywiście z serii Y3. I mają też wyśmienitą cenę jak na to, jak wyglądają. No wyglądają przepięknie, ale cenka to ponad 1800 zł. A ostatnio sprzęty piłkarskie, w ogóle koszulki piłkarskie i tym podobne kosztują strasznie dużo pieniędzy. W tej kolekcji jest kurtka za też ponad 1800 zł. No jest to według mnie dużo za dużo. Jestem ciekawy, czy też te rzeczy pojawią się potem na promocjach, tak jak większość rzeczy z Y3. Te korki, wydaje mi się, że może niekoniecznie, chociaż ta cena jest na tyle zawyżona, że może tak być. Jeżeli ktoś jest freakiem piłkarskim, no to na pewno zawiesi na nich oko, bo wyglądają mega. No i zapraszam Was do subskrypcji i lajka pod filmikiem, jeżeli Wam się podoba taka tematyka butów, ponieważ na pewno się nie zawiedziecie i znajdziecie tutaj coś dla siebie. Trzeciego kolejna odsłona współpracy Adidasa razem z Fear of God. Mamy dwa modele butów. LA Trainer, które są nieco podobne do wszystkich wcześniejszych NMD, które kiedyś tam wychodziły, ale w taki trochę premium sposób zrobiony, które wyglądają faktycznie na Fear of God. I oczywiście forumy wysokiej 86, też zrobione z tego co widziałem, z zamszu albo z nubuku, które wyglądają bardzo ładnie, klasycznie i wydaje mi się, że jeżeli chodzi o buty, to tutaj na plus, bo cenki też są w miarę spoko, do 1000 zł, tak jak to miało w przypadku na przykład kiedyś Yeezy, więc tutaj jeżeli chodzi o same ceny, to jest naprawdę spoko, jeżeli chodzi o buty. Jeżeli chodzi o ciuchy, no to tam już nie jest tak spoko, bo jedyna rzecz, która tak naprawdę bardzo mi się podoba, to jersey taki oversize'owy, który też kosztuje ponad 1700 zł. Teraz, żeby Was nie okłamać, a zobaczycie na pewno na ekranie, ale kosztuje dużo za <laughs> dużo według mnie, jak na taką współpracę. Wygląda wyśmienicie, ale no koszt tego jerseya mnie po prostu przytłoczył. Czwartego dostaniemy współpracę Patty razem z Converse. Pattę też raczej kojarzycie ze współpracy na przykład z Barceloną, z Air Maxami, bardzo duży cały pack w ogóle z Air Maxami, który powstał ostatnio w ostatnich latach. Patta razem z Converse postawiło tutaj na bardzo stonowane kolorystyki, bardzo takie proste, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Jeżeli ktoś lubi tą markę, no to myślę, że będzie zadowolony w miarę, ale raczej nie ma tutaj nic nowego i odkrywczego. Nic nowego i odkrywczego nie mamy także na Nike Sneakers, ponieważ 5 kwietnia mamy dostać Pegasusy.
Nowej, trochę odświeżonej wersji tych starych Pegasusów, ale wyglądają faktycznie jak buty do biegania. Raczej nie używałbym ich do codziennych stylówek. Jeżeli miałbym kupić za tą kwotę ponad 700 zł jakieś buty, to wolałbym na przykład postawić na Vomero piątki. Szóstego mamy dostać prawdopodobnie jedną z najlepszych premier tego miesiąca dla wielu z Was, czyli Jordany czwórki Sulfur, które są klasycznymi Jordanami czwórkami, tylko tutaj z żółtą kolorystyką, która się odznacza na bucie. Wygląda to naprawdę bardzo spoko. Ogółem jak na Jordany czwórki, no to klasyczna kolorystyka, na pewno bardzo dużo osób będzie chciało je kupić. Wydaje mi się, że się rozprzedadzą, no i nawet może będzie jakaś odsprzedaż na nich. 10 dostajemy Jordany jedynki wysokie chrom, które wyglądają, jakby ktoś je owinął sreberkiem. Tak Max to porównał na ostatnim odcinku takie buty, także zgadzam się z tym w 100%, wyglądają faktycznie, jakby były zafoliowane po prostu tym sreberkiem. Nie za bardzo mi się podobają, szczerze mówiąc, na pewno znajdą jakichś swoich odbiorców. Na przykład foliarze wszyscy <laughs> mogą być zadowoleni, ale jeżeli chodzi o same buty, no to wydaje mi się, że przejdą gdzieś tam bokiem. A 11 albo 10 prawdopodobnie dostaniemy mega ciekawą współpracę Converse razem z Dungeons and Dragons, z filmem, który ostatnio oglądałem w ogóle, filmem, no w sumie całą serią też gier i tak dalej, ale najświeżej mamy chyba te doświadczenia też filmowe z tamtego roku, która całkiem mi się podobała jako taka fantasy, fajna przygodówka komediowa, ale nie było to nic specjalnego i w sumie tak jak te buty wyglądają ok, mają fajne jakieś nawiązania, ale nic tutaj większego nie widzę. Całkiem ciekawa współpraca, mogłaby wyglądać dużo ciekawiej według mnie, ale no jest jak jest. 13 będziemy mieli szał kobików. Tak przynajmniej jest zakładane, że 13 kwietnia mamy dostać 3 pary aż. Nie wierzę w to, żeby tak się stało u nas w Polsce. Wydaje mi się, że one będą rozłożone gdzieś na miesiącach następnych i one zostaną gdzieś tam przesunięte, ale no mówię jak jest na większości stron napisane. 13 kwietnia mamy dostać po pierwsze Kobe Protro, uwaga, czwórki wersji Philly, które są jednymi z popularniejszych modeli od Kobe'ego Bryanta, które mi osobiście aż tak się nie podobają. Mają być także Kobe ósemki, które są mega kolorowe i pasują na pewno do jakichś wakacyjnych, kolorowych outfitów. I mają być także te, które ja najbardziej na nie czekam. Mowa tutaj o Kobikach Protro 6 Italian Camo, które widzicie za mną tutaj na ekranie. Mega ładne wydanie, naprawdę jak dla mnie Kobiki Protro 6 Italian Camo wyglądają po prostu prześwietnie. Ja strasznie chciałbym je dołączyć do kolekcji. Nagrywałem nawet odcinek o butach, na które najbardziej czekam w ogóle w tym roku. No to są właśnie te Kobiki. Na razie mam tylko Del Sol u siebie tutaj w pokoju. I okazuje się, że w ogóle są najdroższe w całej mojej kolekcji, ponieważ tak urosły i mam nadzieję, że to będą kolejne, które dołączą do tego wydania, ponieważ kobików aktualnie w fajnych kolorystykach jest multum po prostu, wychodzi coraz to więcej i bardzo się cieszę, bo może uda mi się w końcu jakieś trafić, a te wyglądają świetnie. 15 prawdopodobnie dostaniemy współpracę Adidasa na modelu Adidasa Samba razem z Maharishi. Maharishi możecie go kojarzyć z takich mega podobnych do siebie kolorystycznie współprac, na przykład z Reebokiem, które głównie zaznaczają tutaj takie kolorystyki camo i tutaj będzie dosyć podobnie też w odcieniach zieleni będzie ten but gdzieś tam proponowany. Na razie w sumie jeszcze nie wiadomo, czy ta sylwetka będzie tak się prezentowała, jak tutaj widzicie na ekranie, ale ma być właśnie ta współpraca 15 Maharishi, w ogóle bardzo fajny artysta, bardzo dużo fajnych rzeczy zrobił już, a jego Reeboki strasznie mi się podobały i mam nadzieję, i tak samo Mizuno modele, to chyba trafiły nawet do top 10 albo były w jednych z najlepszych butów tamtego roku u mnie, także naprawdę polecam Wam. 17 możliwe, że dostaniemy nowy model od Drake'a marki Nocta. Tutaj w tej pomarańczowej magma kolorystyce, która mega dużo osobom się spodobała. Ja totalnie nie czaję hype'u na tego wydanie, ale to też ze względu na styl ubierania się pewnie. Tutaj jest ten model dosyć podobny do tego, co kiedyś widzieliśmy w Adidasach Yeezy od Kanye Westa. Nie jest to vibe dla mnie, ale czaję, że komuś się może podobać ta sylwetka. 19 na Asicsach Gel Nimbus 9 dostaniemy współpracę razem z Enoi, która będzie też bardzo prosta. Asics ostatnio bardzo mocno idzie w takie klimaty właśnie prostych kolorystyk, prostych współprac. Będzie w białej i czarnej kolorystyce, z niektórymi elementami. I ogółem wyglądają spoko, nie ma tutaj co więcej o nich mówić. 20 dostaniemy dwa modele na aplikacji Sneakers, Jordany 1 Green Glow, mega taka wiosenna kolorystyka, nawet letnia można powiedzieć. Wydaje mi się, że dziewczyny będą bardziej skłonne je kupić, ponieważ to jest taki bardziej neonowy już odcień. Oraz mega fajne stonowane Jordany piątki, które już o nich gadałem w najlepszych butach, które mają wychodzić na ten rok. Jordany piątki w wersji Sail, takiej mega beżowej, za dużo mówię mega, ale jest mega beżowa, taka uniwersalna praktycznie do wszystkiego i wydaje mi się, że te Jordany piątki mogą się całkiem nieźle rozsprzedać. 27 kolejne Jordany jedynki, Team Red, które ja śmiałem się, że już wychodziły, a okazało się, że nie wychodziły, ale no jest to bardzo prosta kolorystyka, jeżeli ktoś lubi białe, czerwone buty, no to tutaj powinien być zadowolony, szczególnie, że aktualnie kolor czerwony dosyć mocno wrócił do mody. A 30 na zakończenie oczywiście Travis Scotty, które zostały przełożone z tamtego miesiąca. Dużo osób się pytało, i co i gdzie one są, no wiecie gdzie są, no są po prostu przełożone na ten miesiąc, zobaczymy, czy w ogóle pojawią się, bo jak są gdzieś tam rzucone na koniec miesiąca, to ja się martwię, że one mogą być dalej jeszcze, ale zobaczymy, jak to będzie. Bardzo fajne wydanie, według mnie fajnie, że coś kombinuje Travis razem z Nike, żeby zrobić i z Jordan Brand, żeby zrobić swój model, żeby pokombinować coś z tymi butami, żeby robić coś nowego, coś bardziej odświeżającego od kolejnych kolorystyk Jordanów 1, których wyjdzie w tym roku, ale fajnie, że dostajemy coś innego od Travisa. Dodatkowo mają być także New Balance 1000 od Joe Freshgood, które widzieliśmy już, które łudząco przypominają Nike Air Max od Skepty. Wyglądają ładnie, ale przypominają Nike Air Max od Skepty. Bardzo możliwe, że wyjdą kolejne modele Yeezy, ale to w sumie nie wiadomo, bo to nic nie wiadomo z tymi Yeezy u Adidasa. W sumie nagle zniknęły gdzieś tam z Adidas Confirmed, nie da się ich za bardzo kupić, mają być niby na jakichś promocjach, ale tak w sumie to nikt nic o tym nie wie i tak naprawdę jeżeli coś będzie wychodziło na bieżąco, no to na pewno będę o tym mówił albo na TikToku, albo na Instagramie, także śledźcie. Także jeżeli chodzi o odcinek, to wszystko, mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. A, no i wesołych świąt, bo dzisiaj są święta, jak to oglądacie.